Witam Państwa na konferencji prasowej przed meczem trzydziestej czwartej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy. W sobotę o godzinie siedemnastej trzydzieści Korona Kielce zmierzy się w Poznaniu z Lechem Poznań. Jest ze mną trener Kamil Kuzyra. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Oraz przedstawiciele mediów. Dzień dobry i tradycyjnie zachęcam do zadawania pytań.
Dzień dobry, panie trenerze. Na początek, jak wygląda sytuacja kadrowa drużyny przed finałem w Poznaniu?
E, no po drobnych jakichś urazach e, większość zawodników dochodzi, już dzisiaj będę ich miał w stu procentach. E, na pewno nie skorzystam z Mariusza Briczaga e, do końca, to już mówiłem w tamtym tygodniu i na ten mecz też go nie będzie. E, do tego grona dołączył Kuba Łukowski. E, pozostali są do mojej dyspozycji. Tyle.
Skomentuje pan te doniesienia medialne o podpisaniu przez Kubę Łukowskiego, czy też blisko podpisania kontraktu z Widzewem Łódź?
Czy ja będę komentował? Stan faktyczny dla mnie jest najważniejszy taki, że po meczu z Ruchem Chorzów Kuba zgłosił e, uraz kolana. Wysłaliśmy go do kliniki, w której przechodził operację. Informację zwrotną <clears throat> ja dostałem taką od sztabu medycznego, że na ten mecz nie będę mógł z niego skorzystać. Pozostałe rzeczy to nie jest czas i miejsce i też nie moja rola do tego, żeby to komentować.
Panie trenerze, ile procent szans daje pan drużynie na to, że utrzyma się w Ekstraklasie po tej ostatniej finałowej kolejce?
Wiemy, co mamy zrobić, jeżeli zrobimy... Jeżeli wygramy mecz, to jest sto procent dla mnie.
No tak, pytam dlatego, że różni fachowcy próbują ocenić szanse na pozostanie w Ekstraklasie de facto czterech drużyn, które są zainteresowane tym, aby tego ostatniego spadkowego miejsca nie zająć.
Mhm.
Radomiak Radom, Puszcza Niepołomice, Warta Poznań i Korona Kielce. I z tej czwórki jednak najgorszą sytuację i najmniej szans daje się jednak Koronie Kielce, bo A jest w strefie spadkowej, B musi mecz wygrać, C liczyć na dobry przynajmniej jeden układ jeszcze meczu bezpośredniego rywala.
E, no statystyki są statystykami i, i można różne rzeczy zakładać. Natomiast y, ja powiedziałem to w zeszłym tygodniu i będę się tego trzymał, że ilość tych złych rzeczy, które nam się przytrafiły, ta historia nasza nie może się tak zakończyć i jeżeli wygramy w Poznaniu, a po to jedziemy, to wierzę, że ta historia zakończy się dla nas dobrze.
Tak, szczerze powiedziawszy, to ja wierzę, że jeżeli wygramy w Poznaniu, to historia zakończy się dobrze. Tyle, że ta wiara w zwycięstwo w Poznaniu może być u niektórych mocno zachwiana, biorąc pod uwagę historię tych pojedynków kielecko-poznańskich właśnie tam na stadionie przy ulicy Bułgarskiej. Jedno tylko zwycięstwo w historii.
Nie ma żadnego zachwiania. My wiemy, w jakim jesteśmy momencie, wiemy, po co jedziemy, wiemy, co musimy zrobić. To jest dla nas, dla nas jest najważniejsze i, i tego my się trzymamy.
Czy to, że Lech stracił szansę na walkę o europejskie puchary, to dla pana, myśli pan, handicap dla drużyny, czy nie?
Lech Poznań to wciąż Lech Poznań, z tego co wiemy, to jest to druga drużyna w Ekstraklasie pod względem wartości swoich piłkarzy, także na pewno duża jakość w zespole i to na pewno nic nie zmieni. Lech jest Lechem, my jesteśmy sobą i wiemy, jakie mamy miejsce, wiemy, jak mocno musimy w tym meczu pracować, żeby, żeby pewne rzeczy zniwelować.
Gdzieś przeczytałem taką informację, że Korona Kielce nie stoi na straconej pozycji, to wiemy, ale że ostatnio na fali wznoszącej i siłą tej drużyny jest bramkarz Ksawier Dziekoński i napastnik Jewgenij Szykawka, który wiosną strzelił pięć goli. Podpisałby się pan pod takim stwierdzeniem?
Na pewno ci dwaj zawodnicy są wartością dodaną do tego zespołu.
A jeżeli chodzi o Lecha Poznań, bo tam jak się patrzy na kadrę, no to właściwie o każdym można powiedzieć, że to wartość dodana.
No na pewno, no wartość tych piłkarzy no jest naprawdę bardzo duża i, i jakość przede wszystkim, tak? Natomiast no dzisiaj trzeba to zostawić z boku. Dla nas jest, zdajemy sobie sprawę z tego, jakim wciąż dobrym zespołem jest Lech, tak? Jakich ma piłkarzy. Natomiast my wiemy, co musimy zrobić w tym meczu, żeby, żeby dać sobie szansę, żeby ten mecz wygrać po prostu. Musimy bardzo ciężko pracować, żeby zniwelować te różnice i nie ma innej drogi dzisiaj.
Trudno, żeby odpowiedział pan pewnie na pytanie, jak chce pan zaskoczyć Mariusza Rumaka i jak zagrać na stadionie przy Bułgarskiej w sobotę, ale pewnie jakiś tam plan zniwelowania tych na papierze oczywiście yy, górujących piłkarzy. Ma pan ten plan.
Tak, myślę, że każdy trener, który pracuje na, w piłce nożnej, ma plan na wszystko. Nie, oczywiście często my też ubieramy to trochę w przypadek, natomiast jeżeli jesteśmy świadomi tego, co robimy, to wszystko, nic nie dzieje się z przypadku. Na wszystko trzeba mocno zapracować i, i po prostu przepracować. Nie zawsze to się udaje, to jest sport, to jest piłka nożna, natomiast pomysł na mecz trzeba mieć zawsze. Zadania zawodnikom trzeba nakreślić zawsze. Realizacja zadań to już jest troszeczkę inny temat, natomiast e, reasumując, pewnie, że nie zdradzę.
Plan planem, ale Trzeba przede wszystkim być do bólu skutecznym w Poznaniu, bo tych sytuacji pod bramką może tak dużo nie być. dwadzieścia sześć sytuacji stworzonych w meczu z Ruchem Chorzów, dwadzieścia sześć strzałów oddanych na bramkę niebieskich, co prawda tylko cztery celne, ale tego w Poznaniu może nie być i tutaj trzeba chyba w tym aspekcie zrobić dużo, żeby wykorzystać być może jedną nadarzającą się szansę na strzelenie gola.
Na pewno Lech Poznań to nie Ruch Chorzów pod względem jakości, natomiast trzeba zrobić wszystko, żeby tych sytuacji było dla nas jak najwięcej i przede wszystkim, żebyśmy je wykorzystywali.
Dziękuję.
Panie trenerze, szósty dzień listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, wtedy pierwszy mecz Kamila Kuzery po zwolnieniu Leszka Ojrzyńskiego. Pamiętamy tamto spotkanie, pierwszą połowę, gdzie Korona, nie wiem, czy była trochę wystraszona, ale później wróciła do gry, miała swoje szanse, przegrała dwa do trzech. No i teraz jest taka okazja, żeby jakąś klamrę na tym wszystkim założyć i to doświadczenie na przekroju kolejnych pięćdziesięciu pięciu spotkań pozwala panu teraz tak przygotować zespół, aby właśnie z tego Poznania przywieźć drugie w historii klubu zwycięstwo.
Doświadczenie to jest, myślę, bardzo ważna rzecz, natomiast ja tak jakby nie patrzę na, na historię tego wszystkiego, bo wiem, jaki, jaki mecz jest przed nami. Na, na pewno e, bardzo ważna rzecz jest taka, że podejmując pracę, podejmując e, kurs trenerski UEFA Pro, masz głowę naprawdę bardzo otwartą i, i robisz wszystko, żeby, e, żeby dać z siebie wszystko, żeby drużyna, którą prowadzisz, żeby się po prostu rozwijała. Natomiast y, nieoceniona tu jest praktyka i możemy mówić na kursach, na wszystkich rzeczach, e, o bardzo różnych rzeczach, natomiast życie, życie pisze naprawdę bardzo różne scenariusze. Ja codziennie w swojej pracy zmierzam się z bardzo różnymi rzeczami. W momencie, w którym przychodzę do pracy i uważam, że nikt nie jest w stanie mnie zaskoczyć i żadna sytuacja nie jest w stanie mnie zaskoczyć, ktoś z boku przychodzi i mówi: potrzymaj mi piwo. Także cały czas się dzieje, to doświadczenie jest naprawdę bardzo duże i e, ja tak do tego podchodzę. Oczywiście mm, na co dzień podejmujesz decyzje i oczywiście często te decyzje są lepsze, gorsze, natomiast zawsze kierujesz się tymi decyzjami dobrem klubu i, i to jest najważniejsze i, i tak też odbieram swoją pracę.
W takim meczu chyba kluczową rolę, nie chyba, tylko na pewno odgrywa głowa, bo plan to jedno, ale trzeba zrobić wszystko, aby zawodnicy Korony pokazali większą determinację od Lecha. Im pewnie też będzie zależało, bo wiemy, jakie jest tam napięcie, jaka jest presja ze strony trybun, ale czy właśnie ta determinacja jest w stanie zniwelować różnicę pod względem jakości?
Determinacja i wiara e, generalnie pokonuje różne rzeczy i różne, różne przeciwności i przede wszystkim przygoda. Przygoda zaczyna się wtedy, kiedy najlepszy nawet plan idzie, idzie w łeb i, i się burzy i wtedy, wtedy zaczyna się ta zabawa i, i to jest najważniejsze dla mnie dzisiaj. Ja dzisiaj wiem i obserwuję zespół. Dzisiaj możemy mówić wszystko, absolutnie wszystko na temat determinacji, wiary i tak dalej. Dzisiaj najważniejsza jest świadomość tego, w którym miejscu jesteśmy i e, dzisiaj nie możemy sobie pozwolić na jakiś margines błędu. Po prostu musimy być skuteczni, zdeterminowani aż do bólu. Cokolwiek Lech nie zrobi, musimy to zrobić razy dwa lepiej. Nie ma innej, nie ma innego wyjścia.
Dzień dobry trenerze, to jeszcze do mnie kilka pytanek. Mówi się lepiej późno niż wcale, niektórzy mówią lepiej późno niż, niż później. Czy trener przed tą ostatnią kolejką i ostatnim meczem wyjazdowym wie, ma sposób na to, jak wreszcie zapunktować na wyjeździe, bo do tej pory jedno zwycięstwo. Czy jest, czy doświadczenie poprzednich kolejek przed tą ostatnią dało jakieś rozwiązanie?
Zawsze jest tak, że zawsze chcesz coś przełamywać, tak? I, i dzisiaj możemy powiedzieć, jak nie, jak nie teraz, to kiedy. I, i tego po prostu się trzymamy. Wiemy, wiemy, jaka jest ranga tego meczu i e, myślę, że nie ma już tutaj co więcej w tej materii dodawać. Wiadomo, o co gramy i, i wszystko jest w naszych głowach i nogach.
Zastanawiam się też, że na pewno ma trener ból głowy taki pozytywny, jeśli chodzi o kwestię napastników, bo Jewgenij Szykałka wszedł i strzelił bramkę, ale Adrian Dalmau też wykonał bardzo dobrą pracę i przede wszystkim piłkarsko też wygląda dobrze. Pogodzi to trener dwójką z przodu od początku, czy jednak zdecyduje się na wybór jednego z nich?
Ciekawe pytanie, nie będziemy na nie odpowiadać, przynajmniej ja.
Dobrze, to jeszcze ostatnie, może tak z przymrużeniem oka, ale pewnie nie będziemy się oszukiwać, że różne, różne, różne i dużo takich dziwnych teorii spiskowych się pojawia przed tym meczem. Nie będę już wchodził w szczegóły, ale, ale, ale ogólnie chodzi o to, że Lechowi nie do końca miałoby na tym zwycięstwie zależeć i czy trener stara się tak podchodzić do tego meczu, aby odsunąć od myśli swoich zawodników, od, od takich rozwiązań, żeby skupić się tylko na tym meczu i żeby ci nie myśleli o jakichś takich dziwactwach, że tak powiem, przed tym pierwszym gwizdkiem.
Wie pan co, spekulacji, kreowania różnych sytuacji to spotykamy się codziennie, no to takie jest życie, jest, tak jest skonstruowane, różni ludzie kreują różne sytuacje i tak też się teraz dzieje. Jedno jest pewne, że wychodzimy na ostatni mecz, który potrwa dziewięćdziesiąt plus, plus parę minut i, i na pewno jedna i drużyna będzie dążyła do tego, żeby wygrać mecz.
Czy jeszcze jakieś pytania do trenera? Jeżeli nie ma, to dziękujemy. Za chwilę druga część konferencji.
Dziękuję.
Bywaliśmy na dnie, ale się odrodziliśmy. Korona to jedność, siłą pokazaliśmy. Wiarę, miłość, walkę. Każda porażka jest nowym startem. siedem trzy rocznik, weź głośnik na full. Niech wszyscy usłyszą, że jesteśmy tu. Za ten jeden klub, za tę wiarę. Głośny doping przez pełne dziewięćdziesiąt minut na zegarze. Chcemy widzieć częściej u nas na Koronie nabity młyn, uderzenie dwupoziomowe. Dwa razy więcej gardeł, głów, dłoni. Tysiące serc bijących dla Korony. Jesteśmy siłą, o jakiej wam się nie śniło. Cechuje nas wiara w klub, nadzieja, miłość. Chłopaków trzeba wesprzeć, to obowiązek fanatyka. Punkty zostaną u nas, a nie u przeciwnika. Zaczynamy to zamieszanie, gotowi do gry, Korona to my.
Zaczynamy drugą część konferencji. Gościem drugiej części jest Bartosz Kwiecień. Dzień dobry, Bartek.
Dzień dobry wszystkim.
Tradycyjnie zachęcam do zadawania pytań.
Bartek, co jest najważniejsze, aby przygotować się do takiego finału, jaki rozegracie w sobotę?
Na pewno pracujemy ciężko przez ten tydzień, ale ciężko już w ostatnim tygodniu poprawić diametralnie jakieś rzeczy pod względem motorycznym. No, na pewno mamy dużo taktyki i na tym się skupiamy, ale najważniejsze jest dla nas to, żeby wyjść na ten mecz i po prostu wygrać. No a co będzie dalej, to, to zobaczymy.
Wasze zwycięstwo jest najważniejsze w tym, aby myśleć o utrzymaniu, tylko jedziecie na taki teren, z którego Korona zwykle wracała w swojej historii z porażkami. Tylko jeden mecz udało się wygrać, a teraz jak właśnie podchodzicie do rywalizacji z Lechem, który jest taką drużyną, która dysponuje bardzo silną kadrą, a te ostatnie wyniki dla nich są rozczarowujące. Więc powiedz, jak tego Lecha w ogóle oceniać w tym momencie sezonu.
Na pewno mają jakieś problemy swoje i każdy w sezonie ma swoje problemy. Ale tak jak podkreślałem i mówiłem, dla nas najważniejsze jest to, żeby wyjść na ten mecz i nieważne jak, nieważne ile poświęcenia, ile zdrowia trzeba będzie oddać, musimy ten mecz wygrać i, i nie dopuszczam do sobie jakiejś myśli, że Lech jest teraz w dołku, czy my wygraliśmy, będzie łatwiej bądź ciężej. No najważniejsze jest to, żeby wyjść i przez pełne dziewięćdziesiąt minut być skoncentrowanym i mówiąc kolokwialnie, zasuwać na boisku, żeby wyszarpać trzy punkty i to jest najważniejsze.
To ostatnie spotkanie z Ruchem dodało wam dużo pewności, no bo ono było w waszym wykonaniu po prostu dobre od początku do końca, bez większych problemów zdominowaliście przeciwnika, więc też pewnie po takim meczu trenuje się inaczej i ta wiara jest na pewno większa.
Znaczy zawsze ten tydzień po wygranym meczu wygląda całkowicie inaczej. No, po przegranym meczu gdzieś tam te pierwsze dni to jest yy, żałoba i nikomu się nie chce uśmiechać i te treningi też yy, są bez tej fajnej atmosfery, a po wygranym meczu jest yy, całkowicie inaczej, więc yy, ta wygrana z Ruchem dała nam oddech i dała nam szansę na to, żeby wykonać cel, ale też nie popadałbym w hura optymizm, bo, bo jedziemy na trudny teren i będziemy chcieli wygrać. I nieraz pokazywaliśmy, że w momencie, gdzie byliśmy spisywani na porażkę, to potrafiliśmy zaskoczyć i bardzo mocno w to wierzę.
Jak widzisz na treningu zawodników, to ta rywalizacja o ten pierwszy skład, o tych, którzy wezmą największą odpowiedzialność, jest po prostu spora, no bo teraz ci sprawdzeni, pewni zawodnicy pewnie będą musieli wybiec na boisko.
Czy my jeszcze nie wiemy tak naprawdę, kto wybiegnie i trener pewnie też dużo myśli nad tym, bo jest dużo znaków zapytania i ta jedenastka, która wyjdzie, musi być pewna tego i ja tak podchodzę i myślę, że wszyscy podchodzimy. Nie dopuszczam do siebie myśli żadnej, że może coś wyjść nie tak, bo, bo jak się myśli, to się przyciąga te <laughs> złe myśli i złe rzeczy, więc mm, naprawdę jest bardzo duża wiara w zespole w to, że uda nam się to zrobić i tego się trzymajmy.
Bartek, od momentu, kiedy dostałeś opaskę, nie będziemy wchodzić w szczegóły, kto, kto jest kapitanem i tak dalej, ale widać na boisku u, u ciebie taką bardzo pozytywną zmianę i tą odpowiedzialność za, za grupę. To dodało ci właśnie takiej pewności i ty też wiesz, że w sobotę możesz odegrać kluczową rolę, aby ten mental był przez te dziewięćdziesiąt minut na odpowiednim poziomie?
Znaczy wydaje mi się, że każdy z nas dba o atmosferę i o ten mental, niezależnie od tego, czy jesteś kapitanem, czy nie jesteś. Na pewno jest to wielka duma i zaszczyt być kapitanem w Kielcach, w Koronie, ale nie będąc kapitanem wcześniej, czy teraz Miłosz, który nie jest kapitanem, cały czas się wspieraliśmy. Mamy grupę starszyzny, Rady Drużyny, która gdzieś tam odpowiada za to wszystko w zespole, więc kto dzierży tą opaskę, to już jest wiadomo, tu ma zaszczyt, honor, ale fajna rzecz, ale to nie zmienia mojego podejścia, czy Miłosza, czy innych chłopaków do tego, jak się angażujemy w klubowe gdzieś tam sprawy i sytuacje.
Ale indywidualnie na pewno czujesz się najlepiej od momentu, kiedy trafiłeś do Korony z powrotem, no bo po prostu zdrowie pewnie dopisuje w stu procentach i, i, i możesz to, to pokazywać.
No gdzieś tam często przeszkadzało, ale mówię, jest y, trener Michał, jest y, Łukasz, są fizjoterapeuci, którzy naprawdę multum czasu swojego poza pracą poświęcali dla mnie i, i, i na pewno to jest ich też duża zasługa w tym wszystkim, bo, bo były cięższe momenty, ale nieraz z nich wychodziłem, więc yy, gdzieś tam małe porażki nie deprymują mnie do tego, by, by dalej robić to, co kocham.
To powiedz na koniec, w Poznaniu lepiej zagrać odważnie i chcieć jak najszybciej ten mecz rozstrzygnąć, czy jednak biorąc pod uwagę klasę zawodników Lecha, która dalej jest na wysokim poziomie, lepiej być zdyscyplinowanym i po prostu być może czekać na tę jedną, jedyną okazję?
Dobre pytanie, cały tydzień o tym myślę, powiem szczerze, i na pewno jeden, jeden sposób i drugi ma swoje plusy i minusy. W przypadku, gdzie byśmy ruszyli na zespół Lecha i, i strzelili gdzieś tam szybko bramkę, ten mecz mógłby by być łatwiejszy i dużo nam pomóc, ale znowu wiadomo, atakując odkrywamy się i narażamy się na kontrę. To jest klasowy zespół, który potrafi to wykorzystać. My jesteśmy, ja to zawsze mówiłem, żołnierzami i nasz generał siedzi, on decyduje o tym, jak wychodzimy i, i co mamy robić. I naprawdę jak wykonujemy te założenia, które mamy nakreślone, to mam wrażenie, że dużo łatwiej nam się gra i osiągamy ten cel, który sobie zakładamy przed meczem, czyli trzy punkty.
Bartku, jeśli mogę, oczywiście kibiców nas wszystkich cieszy ta wasza ogromna wiara w to, że przy Bułgarskiej zdobędziecie trzy punkty, chociaż to wiele znaków świadczy przeciwko wam, bo choćby przypomnę tylko, że w tym sezonie jedno zwycięstwo wyjazdowe w Mielcu ze Stalą trzy do dwóch, że dwa mecze z rzędu Korona Kielce ostatni raz wygrała w marcu ubiegłego roku Radomiak Wisła Płock, ale to były mecze tutaj na Kieleckim Stadionie. No i to, o czym wspominał już Damian, w Poznaniu tylko jedno zwycięstwo w dwa tysiące osiemnastym roku. No to wszystko powoduje, że jednak no są sceptycy, którzy mówią, kurczę, mission impossible, więc z czego ta wasza wiara wynika? Powiedz, czym upatrujecie tego, tej waszej pewności nawet bijącej od was, że wy pojedziecie tam i wygracie?
Na pewno każdy z nas walczy o swoje i każdy z nas y, chce, aby ten klub pozostał w najwyższej klasie rozgrywkowej i y, w momencie, gdy nie idzie, najłatwiej jest się poddać i to są osoby ze słabymi charakterami, które narzekają i mówią od razu, że czegoś się nie da zrobić. I ja podchodzę do tego inaczej. Dopóki piłka w grze i jest szansa wygrać, zrobić punkty, w ostatnich minutach zremisować, to trzeba to, do tego dążyć przez cały czas, dopóki sędzia nie gwizdnie, więc y, to jest sport. Wisła Płock w dwa sezon, w poprzednim sezonie miała zero przecinek pół procent szans na spadek i, i spadła, więc y, też by ktoś powiedział, że jak spadniecie, to jest mission impossible. Dla mnie wszystko w sporcie jest możliwe i nie takie rzeczy się działy, więc y, Ja naprawdę mocno wierzę w to, że pojedziemy do Poznania i wygramy.
Ile procent szans dajesz drużynie na utrzymanie się w Ekstraklasie?
Nie baw, nie lubię, powiem, takich procentowych yy, podziałów. Yy, nie bawię się też w jakieś tam scenariusze, bo każdy, kto chce, to może spojrzeć w tabelę i spojrzeć na kolejkę najbliższą i sobie gdzieś tam swoje scenariusze w głowie ustalić. Yy, tak jak mówię, procenty mówią jedno, yy, pewnie jesteśmy najwyżej ocenianą procentowo drużyną, która spadnie, ale matematyka też się lubi czasem mylić i, i, i wydaje mi się, że tym razem też tak będzie.
Dziękuję ci.
To jeszcze ode mnie tak bardzo szybko. Czy jest, może, bo zadałem to samo pytanie trenerowi, czy masz przed tą ostatnią kolejką i w sezonie, i na wyjeździe taki klucz do tego, aby wreszcie tam zapunktować? Chodzi mi o to, czy na tyle danych już zebraliście tymi poprzednimi spotkaniami, którymi, których nie udało się przechylić na swoją stronę, żeby teraz wyjść i przy Bułgarskiej pokazać to, czego brakowało właśnie w poprzednich kolejkach poza meczem ze Stalą Mielec, bo wtedy udało się wygrać.
Znaczy, tak patrząc przez pryzmat y, całego sezonu, to na pewno brakowało nam w niektórych momentach y, koncentracji, traciliśmy łatwo bramki, głupio, ale też mieliśmy, że tak powiem, sytuacje, których nie wykorzystywaliśmy. I uważam, że ten mecz będzie ciężkim meczem i tak naprawdę będziemy musieli być jak saperzy przy rozbrajaniu bomby. No, być bardzo skupieni i precyzyjni i jeśli do tego dołożymy tą wolę walki, wolę walki, ambicje, charakter, jaką pokazywaliśmy u siebie na stadionie z, też z drużynami, którymi teoretycznie mieliśmy przegrać, to, to ja naprawdę wierzę w to, że, że to zrobimy.
A powiedz, przed tą ostatnią kolejką traciliście już troszeczkę albo straciliście wiarę w to, że jeszcze ktoś z ligowej stawki poda wam ręce, bo na koniec rzeczywiście wydaje się, że to w waszych nogach jest, są losy utrzymania, bo jest dużo scenariuszy, które mówią o tym, że rzeczywiście zwycięstwo może wystarczyć. I chodzi mi o to, czy była już, kiełkowała się taka myśl, że no nikt nam już nie pomoże w tej tabeli, a jednak przed ostatnią kolejką tak to się wszystko ułożyło, że tak jak mówię, wszystko jest w waszych nogach.
Znaczy na pewno doskonale wiedzieliśmy, że od pewnego momentu musieliśmy liczyć nie tylko na siebie, ale też na inne zespoły i liczyliśmy na to, jesteśmy w sytuacji, jakiej jesteśmy i, i tak jak mówię, uważam, że mimo wszystko i tak bardzo dużo zależy od nas i od tego, co my zrobimy, bo Bo jeżeli w ogólnym rozrachunku wygramy, a inne mecze się nie ułożą, no my już nie mamy większego wpływu na to. My musimy zrobić po prostu jedną rzecz, finał jest dla nas najważniejszy i to jest cel, który, który musimy osiągnąć, a później będziemy myśleć i martwić się, co, co dalej.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękujemy. Zachęcamy do zapisywania się na wyjazd do Poznania w sklepie D trzy G. Pamiętajcie, to jest nasz finał, siedemnasta trzydzieści sobota. Do zobaczenia.
Zachęcamy.